Ja siemanko, z tej strony Gacia. Witajcie na moim kanale.
I dzisiaj wam pokażemy, jak widzicie, za chwilę takie imię, za chwilę wam napiszę. Ojejku, ojejku.
Przyzwyczaiła się.
Trochę. O, to za. No. I jak doktor Louie będzie na serwerze, to nigdy się nie włączacie do niego, bo nas zhakuje was wszystkich.
Ten pierwszy gostek.
Tak, nigdy go nie wejdźcie. Ja chciałam przyjąć go do znajomych.
O, taki jest straszny. No może nie jest straszny, ale on może zhakować.
To nigdy, kiedy widzicie go na serwerze, to uciekajcie. Uciekajcie, ludzie.
I wychodźcie ze serwera najlepiej.
No, nie panikujcie, okej? Jest okej, dobrze.
Ten gościu nic wam nie zrobi, on po prostu strasznie wygląda, ale może was zhakować, więc uważajcie.
No. Patrzcie, co on ma. On ma Robuxy. Dlaczego wydać na takie rzeczy, ludzie? Doktor Louie. A zobaczmy, ile on grał. Zobaczcie, jakie tylko favorites. Jakie są jego ulubione gry. Creation. Dr. Louie Plays.
No to jakaś dziwna gra. Ja w nią nigdy nie grałam.
No bo to jest jego świat. Może co on chce. Eventory. Zobaczmy, jakie ma.
A on też pewnie gra w inne gry, ale to jego ulubiona. To są chyba jakieś rzeczy za Robuxy.
To nie. Ojejku, wyszliśmy. Doktor Louie. Jakieś inne ludzie chcą, żeby oni byli tym Dr. Louie. Bo patrzcie, dużo osób ma na imię Dr. Louie, ileś tam numer, jakiś coś.
No właśnie, bardzo dużo osób ma takie, tak.
Patrz, Dr. Louie Ominion, Dr. Louie 1122, Dr.
Bardzo
Louie, ojejku.
dużo jest osób, ale oni tylko tak, oni pewnie, niektórzy umią hakować, niektórzy nie. Tylko chcą udać doktora Louiego.
A oni, ale no. To dzisiaj może coś pogramy.
Jeszcze.
Dobrze.
Co dziś?
No, witamy was znowu. O, już jesteśmy tak szybko.
Ojejku, już. Gra, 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 gra. No i dobrze.
No dobrze właśnie. Umyk. Czyli?
Punk, nie wiem. To jest punk.
Puma?
Może.
To się przebierzmy za pumę.
Ja nie przebieram się do pumala.
No to ona jest cała, cała taka, wiesz, taka.
Brudowata.
No taka brązowa, więc musimy się przebrać.
O nie, nie chcę Kinga.
A tam ubierzmy się tak słodziutko, ładniutko, nie? Ten, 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 Roblox.
Trochę tutaj nie widać, tak, tu u Ali trochę, ale jest dobrze, u mnie gorzej, dobrze, że nie jesteście u mnie na kanale, no może ktoś ogląda mnie, no, ale i mnie. Super. Ale nie subskrybuje Ali kanał.
Nie daj wszystkich łapek w górę filmika.
N, N, N.
W ogóle nałożyłam 1000, nałożyłam aż 3 te włosy. A ja nie chciałam. Usuńcie się, kurczę, nie mogę znaleźć X-u. Te przeklęte włosy. Nie mogę znaleźć X-u. Gdzie jest X, Wiki?
Nie wiem.
Bo u mnie nie można znaleźć. No weźcie, no nie.
To. Proszę.
Pomoc. Jejku. Ja chcę tylko jedne włosy. Ale on... O. Dzięki.
Ale nie mam ani wybiaru, nie mogę wyboru. Zobaczcie, u mnie widać ubiór. Czy ja jeszcze się ubrałam?
Nie.
No nie.
Tu. O, ładnie się ubrałaś.
Nic nie ubrałam.
Wszystkie takie same. Wszystkie u mnie tak same.
No u mnie też taka sama wyglądasz.
A jesteśmy... Ale lagi mamy. Uwielbiam te lagi.
Wszyscy idą do samego sklepu jak ja.
Ja idę wybrać twarz. Jak w ogóle będzie widać. Widać twarz.
U mnie widać, ale u mnie widać, jak ja nakładam, no patrz. O nie! Szybciej, Wiki! Powiem sorry, not enough time.
W ogóle nie mam nawet pokolorowanych włosów. Będę miała ładne białe. Może mi zaliczy. Jeszcze mamy trochę czasu.
Nie wiem.
Ale ja ciągle chcę twarz. Może najpierw pokoloruję włosy, potem twarz. Co z tego, że widać z białym ubraniem, jak mi się nie pokaże. Ciebie widać?
No matter.
Może sukienkę.
Najwięcej.
Na biało. No. Teraz rozwiążę problem wszystkich.
Takie coś?
Pana to. Teraz muszę jakąś twarz. Jestem niewidzialny.
E, o, e, o.
Dzień dobry. Dzień dobry.
<laughs> Już widać u mnie, że mam biały strój, ale dalej nie widać tych ciuchów. Szapka! Najładniejszy biorę z ciuchów. O, wzięłam pierwszy, który widziałam ciuch.
Patrz, Ala, patrz, jak ładnie wyglądam.
<laughs> Ja ładnie wyglądam. Taki fajny uśmieszek mam. O, co?
Ta? Nie wie my. Przepraszam za to, ale gram. Jak wygląda, ale od góry. Dobrze. To jest śmieje.
Okej, gramy sobie, jakaś dziewczyna jest.
O, tak.
Tak. Ale
Ona tak punk wygląda, Ala. Chyba.
serio?
Chyba tak wygląda punk, ja nie wiem.
Ja jej dałam dwa.
Ja bym to jest.
Ja jej dałam dwa, bo nie wiem.
Ale Hawi!
Dun, dun. Elo, gość. Elo. Elo, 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 wędka, a na wędka.
Jakoś nam się udało, no. No nie jest tak nam najgorzej. No nie myślę, że jest najgorzej.
Chodź, powiem. Co? O co tu chodzi? Kto będzie na trzecim? Ty?
Ja jestem na trzecim.
Co? No ale kto na drugim? Ja czy ta dziewczyna?
Ta dziewczyna, ty jesteś na pierwszym.
Ale wy macie fajnie, bo zawsze będziecie mieli trzecie.
Pa! Jestem na pierwszym! <gasps> Tylko my obie gramy,
Ale przepraszam za rodziców, no i mieszkamy na wsi, no i oni idą rozkładać te pachołki.
ale to chyba na dzisiaj koniec. Pa! Pa, pa.
Pa.